Tak, dobrze widzicie. Ja młody i głupi. Mam dopiero 24 lata i to jeszcze zawyżam, bo dopiero rocznikowo 24. Ja mimo wszystko jeżdżę motocyklami od jakichś 20 lat bez mała. No wiem, brzmi dziwnie, ale tak po prostu zostałem wychowany. Przez te wszystkie lata zauważam raczej istotny spadek liczby motocyklistów na drogach. Co prawda to trochę ewoluuje, bo myślenie o motocyklach po prostu się zmienia, ale wciąż dziwi mnie, że w tych czasach, w tej ekonomii i w tej ekologii tak mało pojawia się motocyklów i motocyklistów na drogach. A jeżeli mam kogoś przekonać do zasiądnięcia na motocykl, to mam nadzieję, że uda mi się to zrobić tym filmem. Bardzo często słyszę, że przecież motocykl to jest sprzęt, który chcecie zabić. No dobra, może źle trochę zacząłem ten filmik, bo pokazałem wam prawdziwego crossa, którym jeżdżę na jednym kole. Znaczy już nie, bo już go nie mam. No i przy okazji kilka scenek ze swojej Daytony, która jednak ma tyle koni co mój samochód, ale jednak przy 1/7 tego masy. Ale nie zapomnijmy o tym, że przecież istnieje wielki przekrój rodzajów motocykli z silnikami o pojemności od mniej więcej 50 cm3 do nawet 2,5 litra. Tak, nie przesłyszeliście się. Więc w zasadzie każdy coś powinien dla siebie znaleźć. No ja chociażby na całą resztę roku, kiedy niekoniecznie jest ciepło i przytulnie, znalazłem sobie takie Moto Guzzi. 750 pojemności, zdawałoby się, że to jest całkiem dużo, ale ma to tylko 50 koni i jedzie się tym trochę jak samochodem. Po prostu z każdego biegu jedzie, niezależnie od prędkości, którą macie. Do tego nie zachęca do jakiejś super szybkiej jazdy, więc ani nie jest to sprzęt, który chce was zabić, ani nie jest to sprzęt, na którym wy chcecie się zabić. Po prostu nie pchacie się nim w kłopoty jakieś. A wciąż jeździ się całkiem przyjemnie. Zresztą jego prędkość maksymalna oscyluje gdzieś minimalnie poniżej 160 km na godzinę, co też nie jest dużym wynikiem. No a rzeczywiście wygodnie będzie się wam jechało maksymalnie 110-120. Rzecz jasna, niesamowitą przewagą jest to, że nawet tak niekoniecznie szybki motocykl z prędkością maksymalną godną pewnie Fiata Uno albo Punto przyspiesza i tak dużo szybciej niż wspomniany Fiat, bo jakieś 5, może 6 sekund do setki, ale wciąż trzeba go wtedy męczyć, trzeba wtedy pałować, dawać gazu do oporu. Niekoniecznie każdy tak jeździ samochodem, więc tym bardziej czemu miałby tak jeździć motocyklem? Można nim jak najbardziej jeździć spokojnie. Z drugiej strony też słyszę bardzo często te narzekanie i nękanie, że przecież to się trzeba ubierać, no i w ogóle ten ubiór to tak strasznie dużo kosztuje. Ale wiecie co? To wszystko naprawdę nie było drogie. Kurtka za 300, buty podobnie, no kask co prawda kosztował mnie z tysiaka, ale w zupełności jesteście w stanie ogarnąć coś za 500, które równie bezpiecznie będzie was chroniło. Do tego spodnie jakieś też za 3, 4, max 5 stów kupicie, które również będą wygodne i wytrzymałe.
A rękawice to koszt stówy i jesteście już całkiem dobrze ochronieni. Co śmieszniejsze, takie komentarze często słyszę od ludzi, u których widzę na nogach jakieś Jordany za 5 czy 6 stów, jak nie lepiej, więc czy to nie brzmi trochę ironicznie, czy nie lepiej po prostu byłoby raz przeoszczędzić, kupić jedną parę butów czy fajnych spodni mniej i rzeczywiście kupić ochronne spodnie, ochronne buty. Myślę, że wasze zdrowie jest jednak więcej warte niż jakaś para Jordanów. A przy okazji te przebieranie, ubieranie mityczne, no taki głupi argument, trochę jakby się chciało z łóżka wstawać i nigdy nie ubierać. No owszem, też nie lubię ubierać się, jeżeli nie muszę, ale jak już mam wyjść z domu, to nie będę wychodził nago. Zimą tak samo muszę ubrać kilka kurtek. Ba, jakbym chciał wsiąść do samochodu zimą, gdzie na zewnątrz jest zimno, więc muszę założyć kurtkę, a w samochodzie rozluźnię się rozwygodnie na długiej trasie i włączę ogrzewanie, no to znowu muszę zdejmować tę kurtkę. No tak samo wcale nie oszczędziłem jakiegoś czasu dużo względem ubierania się na motocykl. Zresztą sami zobaczcie, ile to wszystko musiało trwać. Z minutę, może dwie więcej niż normalnie. No ja po prostu nie kupuję tego argumentu. Tak samo w halówkę, żeby grać, musicie mieć dobre halówki. Czy do tenisa zawsze jakąś rakietkę, też fajne buty. Nawet i cholera, na te siłownie zawsze macie jakieś inne, dodatkowe, czyste buty, żeby nie brudzić. Choćby najtańsze, ale zawsze są i zawsze je przebieracie. Więc czemu by tego samego nie zrobić na motocyklu? Nie wszystko opiera się na Dainesie za kilka koła i Shoeju za kolejne tysiące. Można się tanio ubrać, ja tak robię. Co prawda mam też i Dainesa, ale nie potrzebuję go cały rok. No później można mówić, że teoretycznie nie ma gdzie trzymać. Otóż jak już macie ten samochód, to w sumie nikt wam nie broni postawić na tym samym miejscu parkingowym co samochód, bo prawdopodobnie się dwa pojazdy na jednym miejscu zmieszczą. Bądź gdziekolwiek zaparkujecie tak, żeby po prostu nikomu nie przeszkadzać. Ciężko nie będzie. To jest tylko motocykl, a nie samochód. Zostaje jeszcze kwestia czynników atmosferycznych, ale przecież samochód tak samo przez 20 lat potraficie trzymać na zewnątrz. A tutaj dużo łatwiej jest dokupić i założyć jakiś pokrowiec. Gdzieś ze 100, może 200 zł wydacie i macie spokój na praktycznie cały rok, jeżeli rzeczywiście nie macie gdzie garażować. A gdzie ten pokrowiec później trzymać? No w sumie są tutaj dwie opcje. Albo możecie po prostu wrzucić to do plecaka, albo mieć jakiś specjalny kufer na tyle motocykla, do którego raczej bez problemu zmieścicie taki lżejszy pokrowiec jak ten. Latem grzeje, zimą chłodzi, no ale tutaj wracam ponownie do tego argumentu. Czy rzeczywiście latem będziecie chodzić w kurtce zimowej, a zimą w sandałach? No nie, tu i tu trzeba się ubrać. Ale jak już wsiądziecie i zaczniecie jechać, Jezu, jaka przyjemność.
No i ci wszyscy ludzie w korkach, nawet wam nie jest ich żal. Próbowałem to zobrazować w Białymstoku, ale takie pojęcie jak korek w Białymstoku niekoniecznie istnieje. Specjalnie wyjechałem w środku tygodnia o 16, żeby coś poszukać. No, było ciężko. Ale i tak jesteście w stanie sobie wyobrazić, jakby to wyglądało, gdybym tak samo omijał te wszystkie samochody w po prostu dłuższym korku. Mieszkając w jakiejś większej metropolii jak w Warszawie chociażby, istne zbawienie. Później się jeszcze ten pojawia dylemat, że o, motocyklem przecież nie wszędzie wjedziesz. Otóż zdecydowanie dużo łatwiej będzie sportowym motocyklem wjechać w las niż wjechać Ferrari do lasu na grzyby.
Dzisiaj. A
No i tak samo terenowym motocyklem łatwiej będzie wam jeździć po ulicy niż terenówką.
też nie jest zbyt przyjemnie tutaj jechać, bo jest wilgotno, nie ma co się oszukiwać.
Znaczy może nie, żeby to było ciężkie, ale po prostu bezsensownie dużo by paliła i zajmowała miejsca.
Jest trochę.
Nie ma co się oszukiwać. A motocykl przez to, że ma tylko jedną oś, ma tą przewagę, że buja was tylko w przód i w tył na dołach, a nie jeszcze dodatkowo na boki. Zresztą zobaczcie, ta kamerka nawet nie jest niczym przyczepiona do tego amortyzatora. Jest to po prostu na takim wielokrotnego użytku kawałku gumy i jadąc po tych dołach wcale nie chciała się urwać. A teraz wyobraźcie sobie jechać te 50-60 na godzinę po takich dołach samochodem. Bez rajdowego zawieszenia możecie sobie co najwyżej zęby wybić. A jak już byście to rajdowe zawieszenie mieli, to wątpię, że bylibyście tak szybcy jak te Moto Guzzi na asfalcie, jak już z powrotem wjedziecie. A i pamiętacie to, co mówiłem o tym przyspieszeniu? <laughs> No, nic wam nie jest straszne. Nikt was nie wyprzedzi na dobrą sprawę, choćby na takim 50-konnym motocyklu. Nie żebyście się musieli od razu ścigać, ale po prostu zawsze szybko dojedziecie do celu. Zostaje jeszcze kwestia tego, że jest to bardzo niebezpieczny sport, no bo przecież nikt cię nie widzi, a mojego wujka Henka, no to traktor rozjechał, a kolegę Zbyszka, no to on z zakrętu w ogóle wypadł na takim ścigaczu, jak se kupi, to jest bardzo niebezpieczny sport. Bardzo często słyszę te komentarze i wiecie co? Jest trochę w tym prawdy, ale trzeba być rozważnym, jak ze wszystkim. Też swoje przeżyłem, helikopterem do szpitala leciałem, więc wiem jak jest, ale idzie się tego nauczyć. W pewnym momencie zaczniecie jeździć prewencyjnie i przyda wam się to w czymkolwiek w życiu, nie tylko na motocyklu, jeżdżąc samochodem również będzie to bardzo przydatne, nawet idąc piechotą, przyda wam się to i nawet nie wiecie kiedy. Swoją drogą też ćwiczy to w pewien sposób jakiś refleks w waszym ciele. Jesteście w stanie dużo wcześniej i więcej zauważyć niż gdybyście leniwie jechali swoim samochodem z telefonem w ręku albo gdzieś tam grzebiąc w radiu. Tu jesteście skupieni całym sobą na drodze, bo w sumie całym sobą jesteście na drodze. I to znowu jest piękne. Podziwiacie każdy widok, niezależnie od tego, czy stoicie w korku, czy już jedziecie. Do tego trochę gimnastyki nigdy nikomu nie zaszkodziło. Zadba to o wasze zdrowie fizyczne. Zatankowane do pełna za 7 dych i to jeszcze z całkiem sporym bakiem, bo inne motocykle niż te Moto Guzzi mają no dużo mniejsze.
No chciałoby się tak w samochodzie. I do tego 7 litrów spalania zimą po mieście przy mojej jeździe, która nie oszczędza tego motocykla. Dla porównania BMK dwulitrowa pali mi gdzieś w granicach 12, nawet i 15 litrów w takich warunkach. No dobra, jak się postaram, zejdę do dychy, ale to jest dalej dodatkowe 3 litry na 100 km. A w trasie? Kurde, jadąc ścigaczem 140-150 po autostradzie spalam 5 litrów.
Motocykl obdarty, ja całe szczęście niekoniecznie, bo kurtkę na sobie miałem,
Chciałbym widzieć jakikolwiek samochód, który przy 140 będzie palił 5 litrów na setkę. A koszty serwisowania?
rękawice i tak dalej.
Zapomnijcie, no nie to, żeby motocyklu nie było co serwisować, ale na dobrą sprawę bardzo często ogranicza się to do opon i zmian oleju co jakiś czas. Nawet kiedy przychodzi czas na większą inspekcję silnika, to wciąż są to dość proste konstrukcje, które są dostępne na wierzchu, więc mechanik po prostu weźmie dużo mniej za robociznę. No i też fakt, że pięcioletni motocykl kupicie w cenie pewnie 20-letniego samochodu jest dodatkowym atutem, bo macie dużo mniej walki z jakąś rdzą i innymi dziadostwami. Ach, i niby tyle czasu się zaoszczędziło w tych korkach. Ale znowu, tak pięknie się jechało, że zmarnowałeś dodatkowe 10 minut na dłuższą drogę z pracy do domu. Więc powiedzcie mi, jak tu nie kochać motocykli? Nawet już patrząc na to płytko, jeżeli chcielibyśmy sobie powiększać siura fajnym samochodem, to uwierzcie, dużo więcej sukcesu będziecie mieli na jakimkolwiek motocyklu. Nie żeby go było dużo, bo po prostu ani tu, ani tu wiele nie ma, ale już prędzej na motocyklu, uwierzcie.